Cześć, witajcie moi kochani bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Wiecie, że ja lubię takie króciutkie zajawki, opowiedzenie Wam o czymś, trochę o kamieniach, trochę o ziołach, trochę o sprawach magicznych. A dzisiaj zajmiemy się kwarcem różowym. Słuchajcie, tuż po um, kwarcu białym, krysztale górskim, jest to mój ulubiony kamień, yy, dlatego że yy, mam go, posiadam i wiem, że działa. <clears throat> Jest to kamień dosyć kruchy, natomiast również w tej skali twardości dosyć twardy, dlatego że tu ma siedem w skali Beauforta, <laughs> w skali tej kamiennej twardości. Znany jest jako kamień miłości, dlatego że bardzo ładnie pozwala nam ułożyć uczucia w magii miłosnej, do rytuałów miłosnych, <clears throat> przyciągających do nas miłość, polepszających relacje, czy do rytuałów przyjacielskich, czy do rytuałów, które mają nam pomóc w dobrej, w dobrym funkcjonowaniu w społeczeństwie. Właśnie kwarc różowy jest używany. E, oczywiście on poprawia relacje nie tylko związkowe, ale również z innymi ludźmi. Możemy go dodawać, kłaść na ołtarz podczas takich rytuałów. Możemy kłaść go do woreczków mojo, możemy kłaść go do buteleczek, właśnie odnośnie relacji, miłości i wszelkiego rodzaju sympatyzowania. Ma bardzo duże i mocne pole energetyczne ten kamień i bardzo dobrze oddziałuje na zrozumienie, współodczuwanie, wszelkiego rodzaju altruizm, gotowość do pomocy. No i właśnie tą bezwarunkową miłość, którą rozumiemy nie tylko partnersko, ale również jako miłość, miłość. Także na to trzeba zwrócić uwagę. Jeżeli mamy trudności z zaufaniem innym osobom albo ktoś w naszym otoczeniu ma, możemy go poczęstować takim kamieniem, żeby przy sobie nosił, bo bardzo ładnie właśnie to takie zaufanie do ludzi budzi. Niweluje negatywne emocje, takie jak wszelkie urazy do kogoś, wszelkiego rodzaju poczucie winy. Pozwala nam budować harmonijne emocje i harmonijne relacje z innymi ludźmi, ale również z naturą. Jeżeli nosimy ten kamień przy sobie, to jesteśmy w stanie dostrzec prawdziwe intencje ludzi. Dlatego zaufanie zaufaniem, ale również możemy te prawdziwe intencje ludzi po prostu dostrzegać. Pozwala nam cieszyć się pięknem, pozwala nam dostrzegać w drobnostkach i w szczegółach wszelkiego rodzaju dla nas takie dobro, potencjał i zachwyt. To też jest bardzo ważne. Pozwala nam magicznie łatwiej podejmować decyzje ze względu na zrozumienie tego, co czujemy, ze względu na rozrost intuicyjności, ze względu na to, że możemy znaleźć w danej sytuacji przy jego pomocy najlepsze dla nas rozwiązanie.
Pozwala, byśmy mieli pozytywną postawę wobec ludzi, wydarzeń, przyrody, zwierząt, tego wszystkiego, co możemy tą bezwarunkową miłością obdarzyć. Medycznie, ale oczywiście energetycznie wspomaga system immunologiczny, bardzo dobrze łagodzi dolegliwości związane z sercem, układem krążenia, cyrkulacją krwi, poprawia nam naszą pamięć, likwiduje ospałość, łagodzi niepokoje i stresy wewnętrzne, również używany przy rytuałach płodności. Tę płodność energetycznie może poprawiać. Budzi zmysłowość. Mówi się, że jest to kamień bogini Astarte, czyli królowej gwiazd, fenickiej bogini płodności, miłości i wojny. Powoduje, że mamy lepsze samopoczucie, budzi nas do życia, dodaje nam energii. Rozświetla naszą aurę, szczególnie w czakrze serca. Pamiętajcie, że czakra serca składa się z siedmiu małych czakr, które odpowiadają siedmiu kolorom tęczy. Przewaga w tej czakrze jest koloru zielonego oczywiście, ale i różowego właśnie. No i kwarc różowy ma różowy kolor. Pomaga uzdrawiać stare, negatywne emocje. Usuwa zazdrość nie tylko z naszego serca, ale i również z naszej drogi. Bardzo mocno pomaga w intuicji i w rozwijaniu naszej wyobraźni. Jeżeli chcemy dobrze wpłynąć na naszą skórę, to możemy zrobić taki kwarcowy, kwarcową wodę. Wtedy wkładamy na dno butelki kwarc, poprzez dobę ta woda na... Mm, oczywiście kwarc musi być oczyszczony, czyli tak naprawdę zmyty pod bieżącą wodą, to jest najłatwiejsza forma oczyszczenia. I <clears throat> jeżeli chcemy e, zrobić sobie taki tonik do twarzy, który poprawi nam cerę, to przez e, dzień ten kwarc powinien się w wodzie moczyć. Najlepiej, jeżeli będzie to woda źródlana. Wsadzamy sobie do psiukacza e, taką wodę naładowaną energią kwarcu i po prostu spryskujemy jak tonikiem, czy też wodą termalną naszą twarz. E, jeżeli mamy problemy z nadmiarem płynów w organizmie, to również noszenie kwarcu różowego pomaga wyregulować te płyny w organizmie. Pomaga we wszelkiego rodzaju oczyszczeniach naszego organizmu. Właśnie noszony przy sobie kąpiele z kamieniami, woreczki mojo, te wszystkie magiczne rzeczy, które możemy z kamieniami działać. Zwiększa płodność, ułatwia zachodzenie w ciążę. Jeżeli jakieś mamy mają smutki bądź depresje poporodowe, to on również łagodzi takie stany emocjonalne. Bardzo mocno uczy tolerancji, zjednoczenia, zrozumienia. Daje nam to zrozumienie na tym poziomie niedotykalnym. Dla osób, które mają niską samoocenę, on tę samoocenę może podnieść. Właśnie to noszenie przy sobie tego kwarcu. Pamiętajcie, żeby te kamienie zawsze oczyszczać, że w momencie, kiedy je nosimy przez dzień, dwa, trzy, spłukać je pod bieżącą wodą i dalej. Raz w miesiącu możemy je pięknie naładować światłem słońca, światłem księżyca, kładąc na parapecie albo w ogródku. <clears throat> Także możemy tak robić. Podnosi nam wiarę we własne możliwości, dodaje nam, zwiększa naszą energię, dodaje nam odwagi również. Bardzo sprzyja medytacjom, kiedy może nas wyciszyć i wprowadzić na wszystkie drogi medytacyjne i takiego uspokojenia. Mówi się, że jest to bardzo dobry kamień dla znaków zodiaku byka i wagi, natomiast ja tak samo jak kryształ górski, tak i kwarc różowy non-stop używam. Z tego względu, że lubię jego energetykę, dodaje mocy, siły, potęgi, otwiera na rzeczywistość, dodaje intuicji, sprzyja zrozumieniu ludzi, a ja pracuję z ludźmi i różnie bywa z tym zrozumieniem, więc tutaj ułagadza jak gdyby czakrę serca. Można go oczyszczać przez zakopanie w ziemi na trzy pięć dni. To mówimy już, to jest takie wtedy mocne to oczyszczenie, jeżeli chodzi o zakopanie w ziemi, a na bieżąco bieżąca woda, ewentualnie wystawienie na światło słońca i księżyca. Jeżeli mamy taki kwarc, którym możemy uciskać skórę, albo są te wałeczki, które są zrobione z kwarcu różowego, to on również bardzo łatwo, łatwo i ładnie poprawia ukrwienie skóry. Jeżeli mamy problem z żyłami wodnymi, to taki kwarc neutralizuje żyły wodne. Jest sporo sposobów tanich i niedrogich na neutralizację wodnych żył, a kwarc jest właśnie, kwarc różowy, kryształ różowy, jednym z nich. Także jak widzicie, zastosowań kwarcu różowego jest multum. Ponadto jest to bardzo fajny kamień energetycznie, on nie jest trudny do zdobycia, nie jest bardzo drogi. Ja posiadam i okazy szlifowane, bardzo lubię taki szlifowany okaz, który jest w kształcie serca, ale również posiadam po prostu takie pianki <laughs> wprost do zjedzenia, takie są smakowicie wyglądające.
I faktycznie pamiętajcie, że kamienie bardzo lubią być oczyszczane w ziemi. One z tej ziemi pochodzą, więc ta ziemia zbiera z nich negatywną energię i ładuje je ponownie nową energią. I właśnie kwarc różowy do tych kamieni należy, który bardzo lubi być oczyszczany właśnie poprzez zakopanie na trzy do pięciu dni w ziemi. Jeżeli to ma być doniczka, potem wyrzućmy tą ziemię. Jeżeli możemy, zakopmy gdzieś w, u siebie nawet w ogródku, dlatego że to nie jest tak, że zostanie ta zła energia u nas, dlatego że ziemia pięknie tą energię transformuje. To nie jest tak, że z kamienia ściągnięta energia zostanie u nas w ogrodzie. Będzie przetransformowana, kamień będzie ponownie naładowany. Z kwarcu różowego robi się wisiory, z kwarcu różowego robi się pierścienie, natomiast bardzo dobrze również posiadać tą sieczkę kwarcową, z tego względu, że wtedy taką wodę kwarcową można sobie robić bez wykorzystania naszego kamienia, na przykład, który non-stop przy sobie nosimy. Taką sieczkę oczyszczamy pod bieżącą wodą, wyczyszczamy, możemy y, załadować ją w lniany woreczek, zakopać w ziemi na przykład, y, możemy okadzić w intencji oczyszczenia i zalewamy potem wodę. Taką wodę można wykorzystać do spryskiwania naszej twarzy czy ciała ku jędrności, braku wyprysków i innych ważnych rzeczy, ku urodzie po prostu. To, że on działa na czakrę serca, również powoduje, że nasze piękno zostaje wydobyte, intuicja świetnie działa, bardzo dobry, przyjazny kamień, który w zasadzie ciężko byłoby zastosować w rzeczach negatywnych, z tego względu, że jest tak pozytywny sam w sobie. Pamiętajcie również, że nie bardzo można przy krysztale górskim czy kwarcu różowym spaprać magię, dlatego że one są takie radosne, te kamienie, obydwa. Mają taką świetną energię, taką radosną energię, więc tak naprawdę można je wykorzystywać w magii. Pamiętajcie jedynie o oczyszczaniu, pamiętajcie, żeby mieć coś, co trzymacie przy sobie. Moje dwa ulubione kamienie są to. Oprócz tego jeszcze może lubię turmalin, sodalit, ale kwarc różowy, kwarc dymny, kryształ górski, kwarc biały. Moje ulubione kamienie. Tanie, łatwo dostępne, najbardziej magiczne, najprostsze. Można je oba, ale tu mówimy o kwarcu różowym, pięknie programować, więc wystarczy przytrzymać w swojej czyniącej ręce i powiedzieć życzenie, że dzisiaj chciałabym, żeby udało mi się to i to. Wspomóż mnie swoją energią. I tak właśnie będzie działane. Także naprawdę dobra rzecz. Ja myślę, że każda wiedźma takie proste rzeczy, bo ja nie każę Wam wyszukiwać, nie wiem, czegoś arbuzowego o odcieniu fioletu z domieszką złota, Tylko właśnie takie proste, najprostsze, magiczne rzeczy, które będą nam świetnie działały, świetnie funkcjonowały i pomagały w naszej magicznej zielonej ścieżce, zielonej, czyli magii naturalnej. Mam nadzieję, że ten krótki filmik przypadnie Wam do gustu, że wiadomości o kwarcu, który szczerze polecam, podobają Wam się. Pamiętajcie, jest to dobry, radosny super kamień. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, bycie, uczestniczenie. Pamiętajcie o łapkach, komentarzach, linkowaniu, rozprzestrzenianiu wieści, wiadomości kanału i samej Wiśniewskiej. No, ile łapek w górę, to będę wiedziała, że Wam się podoba i dalsze filmiki krótkie będą na dany temat powstawać. Także do zobaczenia Wam, buziaki dla Was i do zobaczenia w kolejnym tak zwanym mądrym filmie.